Cześć, tutaj Agata, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z moimi poleceniami tęczowymi. Nie wiem, czy ktoś nagrywał taki film, szukałam i nie znalazłam, ale jeżeli Wy widzieliście u kogoś podobny temat, to możecie mi napisać w komentarzu, ja w opisie postaram się opisać te, oznaczyć takie osoby, jeżeli takie właśnie będą. A teraz już bez przedłużania przechodzę do pokazywania Wam książek, moich ulubionych książek w danym kolorze. Starałam się tutaj wybrać takie książki, których jeszcze nie pokazywałam na kanale albo o których bardzo mało gdzieś tam wspominałam. Kilkoma książkami pewnie Was zszokuję, że właśnie takie tytuły wybrałam, bo no tak jak mówię, o niektórych nie mówiłam tutaj prawie wcale. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale już tak, bez przedłużania zaczynajmy, bo trochę tego jest, a nie chcę, żeby ten film trwał jakoś bardzo długo. Jeśli chodzi o kolor czerwony, to pierwszym tytułem tutaj jest książka dla dzieci, yy, Magicy. Yy, I tutaj mamy historię Cartera, który yy, ucieka od swojego wujka, ponieważ wujek właśnie go wychowuje yy, i gdzieś tam po drodze napotyka grupę właśnie takich magików, grupę cyrkową. Właśnie przez pewien splot przypadków do nich dołącza, no bo też nie wie, co ze sobą zrobić. Uciekł od tego wujka i no nie wie, jak ma dalej wyglądać jego życie, także dołącza właśnie do tego cyrku i tam rozgrywa się akcja. Jest, to jest książka wydana po pierwsze bardzo ślicznie, ma tutaj właśnie, jak widzicie, ilustracje. Ja świetnie się przy niej bawiłam. Przez przypadek dosłownie wypożyczyłam ją z biblioteki i tak mi się spodobała, że musiałam kupić po prostu swój egzemplarz, a znalazłam go gdzieś tam za grosze używany. Miał wyjść drugi tom, ale jeszcze go nie ma, a ta książka została wydana w dwa tysiące osiemnastym roku, także nie wiem, czy doczekamy się drugiego, ale ten pierwszy tom był naprawdę świetny. Jeżeli lubicie czasami sięgnąć po literaturę dziecięcą, taką dla młodszej młodzieży, to wydaje mi się, że to będzie idealny wybór. Ja naprawdę polecam Wam z czystym sercem. Dalej mam książkę już z zupełnie innego gatunku i ją skończyłam słuchać dosłownie kilka dni temu, bo miałam ją zresztą w T B R-ze na marzec i właśnie udało mi się ją przesłuchać w audiobooku. Mówię właśnie o Narzeczonej nazisty Barbary Wysoczyńskiej. Był to debiut autorki i był to świetny debiut. Jest to trochę grubasek, ale ja to słuchałam, po prostu nie mogłam się oprzeć, nie mogłam przestać tego słuchać i robiłam wszystko, żeby tylko słuchać tę książkę. I właśnie na niej się skupiłam w tamtych dniach, głównie już nawet nie czytałam, tak wiecie, w papierze, tylko słuchałam cały czas. Historię poznajemy w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym, gdzie poznajemy właśnie główną bohaterkę Hanię. No i na początku dowiadujemy się, jak życie Hani wygląda teraz, kim ona jest.
Ale dowiadujemy się też, co straciła podczas właśnie drugiej wojny światowej, bo jak sam tytuł wskazuje, była ona, narze- była ona narzeczoną nazisty, czyli Niemca. No a jak wiadomo, to naród niemiecki napadł na nasz kraj, mogę chyba tak powiedzieć. Przez te wydarzenia Hania musiała rozstać się ze swoim ukochanym i właśnie po tych dwunastu latach, odkąd zaczęła się wojna, przyjeżdża do niej siostra jej męża i oznajmia coś, czego, o czym Hania nie miała pojęcia. No i potem już poznajemy historię właśnie rok przed wojną, czyli w trzydziestym ósmym roku. Przed chwilą się pomyliłam i powiedziałam, że wojna zaczęła się w trzydziestym ósmym. Chodziło mi o to, że właśnie w trzydziestym ósmym roku poznajemy, jakby to jest najwcześniejszy punkt naszej historii, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. No i tam właśnie dowiadujemy się, jak Hania poznała się z Johannem von Richterem i jak to się dalej potoczyło, że właśnie była ona jego narzeczoną. No i później też widzimy, jak wybucha wojna i co się dzieje. I patrząc na to, co aktualnie dzieje się w naszym świecie, i ja jak czytałam tę książkę, to byłam przerażona tym, jak dużo rzeczy się powtarza. Tutaj też jest taka sytuacja, że troszeczkę więcej yy, mamy Hitlera. Jakby ja już dużo książek wojennych przeczytałam w swojej historii yy, i pierwszy raz spotkałam się z tym, że gdzieś tam ten Hitler się naprawdę, tak wiecie, przeplatał, że na przykład był yy, on na jakimś przyjęciu, gdzie Hania czy Johann byli yy, i był to taki bezpośredni kontakt z nim. I ja nie wiem do tej pory, co ten człowiek miał w głowie. No ale nie będę się na ten temat może rozpowiadać. Po prostu czytajcie tę książkę. Ja już nie mogę się doczekać, aż przeczytam drugą książkę tej autorki, która wyszła jakoś niedawno. Chodzi mi o siłę kobiet, bo coś czuję, że to też będzie mocna historia i że naprawdę mi się spodoba. Dalej przechodząc już do kolejnego koloru, do koloru pomarańczowego. Tutaj miał, muszę przyznać, że ma, miałam mały problem z wyborem książki, ale jednak coś znalazłam. Mam w takim pięknym pomarańczowym wydaniu Anię z Zielonego Wzgórza. Wiem, że tę historię na pewno znają już wszyscy, ale ja dopiero w zeszłe wakacje się do niej przekonałam. Miałam kilka podejść do Ani, zaczynałam ją chyba dwa czy trzy razy czytać, jednak nigdy jej nie skończyłam, aż w końcu stwierdziłam, że przesłucham ją sobie w audiobooku i tak oto tym sposobem będę teraz słuchała szósty tom. Tak się wkręciłam w tę historię i naprawdę ten audiobook na Empik Go jest świetny. Nie wiem, kto go tam czyta, ale ta lektorka naprawdę robi świetną robotę i świetnie oddaje głos Ani i tak dalej i mi się bardzo to podoba. No tutaj też nie będę się zbyt długo rozwodzić na temat tej książki, bo wydaje mi się, że jeżeli nie czytaliście książek, to pewnie oglądaliście filmy albo serial. Ja serial też uwielbiam. No ale jednak polecam zapoznać się z tymi książkami, no bo serial to jest jednak tylko właśnie pierwsza część, a w dalszych tomach poznajemy dalsze życie Ani. Ja już teraz jestem na etapie, gdzie ona wyszła za mąż, ma dziecko i no świetnie mi się tego słucha.
Pewnie niedługo zacznę ten szósty tom, chociaż też sobie tak staram się to odkładać, żeby jak najdłużej cieszyć się tymi książkami. Pomarańczowym to wszystko, bo jak mówię, miałam mały problem ze znalezieniem książek. A przechodząc już dalej do żółtego, a w sumie tak żółto-pomarańczowego koloru, mam tutaj książkę Pod kluczem Ruth Ware, którą też na pewno większość z Was dobrze zna, bo gdy była ona wydana, był na nią taki rzut, wszyscy ją czytali. Ja ją czytałam y, przy okazji premiery drugiej książki tej autorki, czyli Śmierć pani Westaway. Jednak po tę sięgnęłam jako pierwszą i bardzo dobrze, bo bardzo mi się podobała, ta druga już troszeczkę mniej. W marcu ma premierę trzecia książka tej autorki, którą będę czytała. Też właśnie we współpracy z wydawnictwem Czwarta Strona, także mam nadzieję, że również mi, mi, także mam nadzieję, że również mi się spodoba. Tutaj mamy historię Rowan, która zaczyna pracować w pewnym domu na takim odludziu jako opiekunka dla trójki chyba dzieci, z tego co pamiętam. I właśnie ten dom jest taki bardzo zmodernizowany, tam wszystko jest na pilota, wszystko jest elektryczne i Rowan musi się przyzwyczaić do życia w takim domu. Chodzą też plotki, że ten dom jest nawiedzony, ponieważ wszystkie opiekunki, które wcześniej zajmowały się tymi dziećmi, szybko z tej pracy rezygnowały. No i wszyscy jesteśmy ciekawi, o co tak naprawdę tam chodzi, dlaczego to się działo. No i właśnie pod koniec się dowiadujemy, znaczy pod koniec, i właśnie w trakcie tej historii dowiadujemy się różnych niepokojących rzeczy. Jeśli chodzi o zakończenie, to troszeczkę ja bym to inaczej ubrała, inaczej bym to rozwiązała, jednak cała książka była naprawdę świetna. Zakończenie to dosłownie, nie wiem, ostatnie zdania w tej książce. No, ja jakby wyparłam je z pamięci, że tak powiem, i ułożyłam sobie inne, <laughs> inne zakończenie, bo tu jest, kończy się ta książka listem, w sensie mailem, i w tym mailu jest tak jakby wyjaśnione wszystko, także nie czytajcie ostatnich stron, jeżeli nie lubicie spoilerów. No ale ja tę książkę ogólnie wspominam bardzo dobrze, ja już ją czytałam rok temu chyba jakoś, albo w wakacje też jakoś, już nie pamiętam dokładnie, ale już no dobrych kilka miesięcy temu, jednak cały czas tę historię wspominam bardzo dobrze i będę sięgała po wszystkie kolejne książki tej autorki. Dalej wybrałam tutaj również thriller, tym razem thriller od Harlana Cobena. Tutaj mamy żółte elementy na okładce, żółty napis, więc stwierdziłam, że to tutaj wcisnę. Mam tutaj tytuł Bez skrupułów. Jest to pierwszy tom z takiej serii z Myronem Bolterem. Zawsze mam problem z tym nazwiskiem. No i właśnie to są takie, wiecie, typowe thrillery. Mamy zagadkę, właśnie ten nasz główny bohater Myron to rozwiązuje. Tutaj akurat pewna kobieta zniknęła i właśnie są przypuszczenia, że ona padła ofiarą gwałtu i morderstwa.
I jest tam jakiś, wiecie, potencjalny morderca, który mógł to zrobić, jednak no nie wszyscy w to wierzą i nasz główny bohater rozwiązuje całą tę zagadkę, całą tę zagadkę. Ja już kupiłam sobie ostatnio drugi tom ten, tej serii i na pewno będę kontynuowała, bo ja książki Harlana Cobena uwielbiam wszystkie i naprawdę mogłabym Wam tutaj pokazać wszystkie, które mają żółty napis, a które czytałam oczywiście, bo ja prawie wszystkie książki tego autora polecam. Także jeżeli jeszcze nie czytaliście nic od niego, to właśnie Bez skrupułów może być dobrym początkiem. I dalej w sumie pozostajemy <laughs> jeszcze w temacie thrillerów, ale przechodzimy już do innego koloru, do koloru zielonego. I tutaj mam książkę To, co zostawiła Ellen Marie Wiseman. O tej książce akurat mówiłam dosyć sporo na kanale, jednak gdy zobaczyłam, że ona jest zielona, to musiałam ją Wam tutaj jeszcze raz pokazać. Ja ją czytałam z polecenia Sylwii Teachbook, bo Sylwia właśnie tę książkę bardzo polecała. Mamy tutaj dwie linie czasowe, rok tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty i dwa tysiące dziewiętnasty bodajże, no takie współczesne lata w każdym razie. A nie, jednak dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąty piąty, no ale to jest pokazane właśnie jako takie współczesne, współczesne czasy. I poznajemy dwie główne bohaterki odpowiednio do linii czasowych, Klarę i Izzy. Klarę spotkała tutaj bardzo przykra rzecz, ponieważ zakochała się ona w chłopaku, jednak ojciec, jej ojciec nie pochwalał tego związku, a ona bardzo chciała być z tym chłopakiem. No i on, pokazując jej, że to on decyduje o jej życiu, on wszystko wybiera, umieszcza ją w szpitalu psychiatrycznym, gdzie jest to zupełnie zdrowa dziewczyna. No i właśnie poznajemy historię Klary, jak to w tym szpitalu psychiatrycznym wyglądało, jak ona była tam traktowana. W tym samym momencie poznajemy historię Izzy, która też doświadcza ogromnej tragedii. Zamieszkuje ona chyba ze swoją ciotką i właśnie w te, i ze znajo-, i ze znajomymi tam gdzieś tam chodzą po nocy i odkrywają właśnie opuszczony szpital psychiatryczny i postanie, postanawiają wejść do środka. No wiecie, jak to młodzież lubi się pobawić, postraszyć i tak dalej i oni właśnie to planują zrobić. No i gdzieś tam te historie później się łączą. No oczywiście między głównymi bohaterkami pod koniec okazuje się, że jest jakiś związek i tak dalej. Także jeśli jeszcze nie czytaliście To, co zostawiła, to koniecznie sięgnijcie. Już przechodząc do książek troszeczkę lżejszych, mam tutaj w kolorze zielonym Baśniobór, o którym też już kilka razy mówiłam, jednak wydaje mi się, że za mało. Mamy tutaj historię taką, no dla młodzieży bardziej, dla takiej młodszej młodzieży. Nie wiem, czy tutaj jest wiek. Tak, wiek dziewięć plus jest na okładce napisane.
No jednak ja się świetnie bawię przy tej serii, teraz aktualnie jestem na trzecim tomie. Jestem w trakcie czytania już od jakiegoś czasu, ale to dlatego, że mam dużo innych książek do czytania. I niestety nie miałam chwili, żeby jeszcze po niego sięgnąć, a nie chcę tego słuchać w audiobooku, bo jakoś w, tak w formie papierowej bardziej mi się podoba. No i są też w tych książkach ilustracje, także nie chciałabym ich ominąć. Poznajemy tutaj dwójkę rodzeństwa, Kendrę i Seta, którzy wyjeżdżają na dwa tygodnie do swoich dziadków, z którymi nie mają zbyt dobrych kontaktów i okazuje się, że ich dziadek jest strażnikiem, opiekunem takiego magicznego świata właśnie Baśnioboru. Ich babcia gdzieś znika i oni na początku nie wiedzą, co się z nią dzieje i przyjmuje ich sam dziadek, jednak to wszystko dalej się rozwija w historii. I ten pierwszy tom był naprawdę świetny. Jesteśmy tutaj idealnie wprowadzeni w cały ten magiczny świat, poznajemy wszystkie postacie, a dopiero od drugiego tomu gdzieś tam zaczyna się rozgrywać akcja, wiecie, dobra ze złem i nasi bohaterowie przeżywają różne przygody z tym związane. No ja naprawdę tę serię Wam bardzo polecam, jeżeli lubicie właśnie sięgnąć po jakieś takie mm, serie dla trochę młodszych, yy, to ja Wam bardzo polecam. To troszkę ma taki vibe yy, Narni, chociaż ja Narni czytałam tylko jeden tom, pierwszy, ale planuję też więcej. Yy, ale właśnie z tym to mi się skojarzyło i no i naprawdę polecam. Jeśli chodzi o kolor niebieski, trochę taki turkusowy akurat mi się tutaj trafił. Jest to książka, którą skończyłam kilka dni temu i przepadłam, tak jak większość BookTube'a, Bookstagrama i w ogóle większość ludzi. Mam na myśli oczywiście Siedmiu mężów Evelyn Hugo, Taylor, Taylor Jenkins Reid. Czytajcie to po prostu. Ja nie wiedziałam o tej książce nic, gdy po nią sięgałam. No tylko oczywiście tytuł zdradza, że nasza główna bohaterka miała siedmiu mężów, ale nie wiedziałam, w jakiej postaci to jest tutaj przedstawione. Nic totalnie nie wiedziałam i przepadłam. Czytałam tę książkę przez kilka dni, ale to tylko dlatego, że nie chciałam tego kończyć. Ja tutaj miałam tak, że z jednej strony chciałam skończyć tę książkę jak najszybciej, żeby dowiedzieć się, co było dalej, ale z drugiej strony nie chciałam jej jeszcze kończyć, bo tak się zżyłam z bohaterkami, z bohaterami ogólnie wszystkimi, że ja po prostu chciałam wiedzieć jak najwięcej o ich życiu. I nadal nie mogę w to uwierzyć, że Evelyn Hugo nie żyje naprawdę i nie mogę sobie obejrzeć filmów, w których ona <laughs> występowała, bo ona była właśnie aktorką. Jest aktorką, jak czytamy tę książkę. To było świetne, naprawdę. Nie chcę, nie będę Wam nic więcej mówiła o fabule, bo wydaje mi się, że nie trzeba. Jeżeli chcecie, to przeczytacie sobie opis, jeżeli nie, no to nie. Ja Was zachęcam, czytacie, czytaj, ja Was zachęcam do tego, żebyście czytali ją Bez wcześniejszego zapoznawania się z czymkolwiek. Przeczytajcie tylko tytuł i autorkę, dodajcie do koszyka, kupcie i czytajcie. Tylko tyle. Ja nie mówię sensownie, jeżeli chodzi o takich moich ulubieńców, ulubieńców. Dalej kolor, kolor fioletowy. Mam tutaj księżniczkę Incognito. O niej też wspominałam już kilka razy na kanale. Ostatnio wyszedł tom czwarty serii, przedostatni, bo piąty będzie ostatni i ja nie chcę myśleć o tym, że ta seria się już skończy. Mamy tutaj historię skierowaną też do ta trochę młodszej młodzieży, mi się wydaje. Znaczy na pewno nie do mojego wieku, na pewno nie do dwudziestolatek i tak dalej, bo na pewno nie wszystkim osobom w tym wieku ta książka się spodoba. Niektórzy będą ją pewnie uważać za infantylną i tak dalej. Mi się bardzo ta seria podobała, już mogę mówić właśnie o wszystkich czterech tomach, bo wszystkie przeczytałam. Jeśli chodzi o fabułę, to opowiem Wam troszeczkę właśnie o tym pierwszym tomie, no bo wiadomo, o reszcie nie będę mówiła. Um, mamy tutaj dwie główne bohaterki, Lottie i Ellie. Lottie to zwykła dziewczyna, najzwyklejsza, która ma jedno marzenie, chce się dostać do Rosewood Hall. Jest to taka prestiżowa szkoła, do której chodzą tylko, wiecie, jakieś dzieci tam wysoko postawionych ludzi. No ale ona właśnie dzięki swojej ciężkiej pracy, dzięki dostaniu stypendium, dostaje się właśnie do tej szkoły i tam poznaje Ellie. Ellie już nie jest taką zwyczajną dziewczyną, ponieważ jest księżniczką Maradawi, takiego... <clears throat> Ellie już nie jest taką zwykłą dziewczyną, ponieważ jest księżniczką, księżniczką Maradawi. Jednak ludzie w tej szkole uważają, że to Lottie jest tą prawdziwą księżniczką. I one postanawiają się właśnie tak jakby zamienić, znaczy Lottie zostanie, zostaje portmanką Ellie i właśnie ona we wszystkich wystąpieniach i tak dalej się podaje za księżniczkę, żeby właśnie ta nasza Ellie mogła prowadzić normalne życie. Mam nadzieję, że nic tutaj nie pomieszałam, ale to jest właśnie historia tak głównie. O to w tym wszystkim chodzi. No i oczywiście dziewczyny też mają przeróżne, przeróżne przygody. Przez te cztery tomy naprawdę dosyć sporo się dzieje. Pamiętam jeszcze, że właśnie pierwszy tom był taki troszeczkę powolniejszy, jeśli chodzi o akcję, ale już im dalej, tym według mnie lepiej. Drugi tom już podobał mi się o wiele bardziej, a trzeci to już w ogóle najbardziej chyba ze wszystkich. Nawet jeżeli patrzę teraz na czwarty, to chyba ten trzeci i tak podobał mi się najbardziej. Zobaczymy jeszcze, jak będzie z piątym. Jeżeli zainteresowałam Was chociaż trochę tym tytułem, tą serią, to mam nadzieję, że przeczytacie i że Wam się spodoba. I dalej taki fioletowy, troszeczkę ciemniejszy, połączony z różowym. Do wielu kolorów mogłabym tę książkę przyłączyć. Chodzi mi o tytuł Rok pełen marzeń od Klaudii Pendel. Jest to polska autorka. I ja do polskich autorek kiedyś miałam duże uprzedzenia i kiedyś prawie w ogóle nie czytałam właśnie książek od polskich autorów, autorek. Jednak już jakiś czas temu zaczęłam i naprawdę nie żałuję. I tutaj jest przykład tego, że polscy autorzy również potrafią bardzo dobrze pisać.
Tutaj mamy młodzieżówkę. Jest to historia, mogę Wam tutaj przeczytać kawałek opisu. To zabawna i romantyczna powieść, od której trudno się oderwać. Poznaj pełne emocji historię uczniów liceum Raymonda Lwa. I właśnie poznajemy tutaj historię czwórki przyjaciół i ich codzienne życie tak naprawdę. Niby może wydawać się, że codzienne życie nie jest normalne, ale autorka to wszystko opisała w ten sposób, że no to jest bardzo ciekawe. Jest to trochę gruba książka. Ja jak ją dostałam, to się przeraziłam, że ona ma ile? pięćset stron ponad. Ale tego w ogóle nie czuć. Ja to czytałam, naprawdę nie wiem, kiedy ja to przeczytałam tak naprawdę, bo tak się wciągnęłam w historię tych wszystkich ludzi, że po prostu jak usiadłam, to czytałam i nawet nie wiedziałam, kiedy mi minęło dwieście stron na przykład. Także jeżeli lubicie sobie sięgać po młodzieżówki, to wydaje mi się, że to będzie naprawdę strzał w dziesiątkę. A ta książka jest mało popularna, a wydaje mi się, że zasługuje na troszeczkę większy rozgłos. I to by było na tyle w tym filmie. Wiem, że pominęłam czarny i biały na przykład, ale nie chciałam już wydłużać tego filmu, wzięłam tylko te podstawowe kolory z tęczy, można tak powiedzieć. Oczywiście mam dużo więcej ulubionych książek. Jeżeli chcielibyście drugą część takiego filmu, to dajcie mi znać w komentarzach, z chęcią za jakiś czas, myślę, nagram znowu taki film, bo być może kilka ulubieńców mi przybędzie, a przynajmniej mam takie <laughs> założenia. Jeśli zainteresowałam Was którymś z tytułem, to też dajcie mi znać. Jestem ciekawa, którym, który najbardziej Was zainteresował, albo jeżeli czytaliście któryś z nich, to też możecie mi napisać swoje opinie w komentarzach, z chęcią sobie o tym poczytam. A dzisiaj dziękuję Wam już za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!